Witajcie na moim kanale. Dziś wam pokażę, jak gram w grę Brawl Stars. Mam tutaj opening dwudziestu skrzynek, jak widzicie. No i sobie je teraz otworzymy, a jeszcze w sklepie mamy dużą skrzynkę za darmo. Jeszcze tutaj mamy. To zacznijmy sobie od dwudziestu małych skrzynek. dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy golda. cztery punkty do Shelly i sześć do Rosy. Teraz kolejna skrzynka, osiemnaście monet, do Shelly pięć punktów i do Rosy sześć. Kolejna czternaście golda plus cztery do Rosy, do Colta i dziesięć do Colta. Jeszcze nie ma żadnej postaci. O, jest postać El Primo. El Primo, tak. Na razie jedna postać w tym openingu. siedemnaście monet, do Rosy siedem punktów mocy i do Nity piętnaście. Dużo, piętnaście. Kolejna skrzynka, trzydzieści monet, cztery punkty do Shelly i cztery do Nity. Kolejna skrzynka, siedemdziesiąt monet, bardzo dużo. Do El Primo cztery, fajnie. Do Rosy osiem. Kolejna skrzynka, trzynaście monet, do El Primo osiem punktów i do Rosy osiem. Też tak samo jak do El Primo Rosa dostała. siedemnaście monet, do Rosy dziesięć punktów i do Nity znowu piętnaście. To do Nity dużo się dostaje. W kolejnej skrzynce dwanaście monet, cztery punkty do Rosy i do El Primo osiem. Więc mamy, możemy już El Primo na kolejny poziom odblokować. A w kolejnej skrzynce jest dwadzieścia monet, sześć punktów do Shelly i dwadzieścia pięć do El Primo. Bardzo dużo, dwadzieścia pięć. Plus dwadzieścia jeden monet, sześć do Nity i dziesięć do Shelly. Jeszcze osiem skrzynek zostało. trzydzieści monet, do Colta cztery punkty i do El Primo osiem. Jest dwadzieścia cztery, mo-, dwadzieścia cztery monety, punkty do osiem punktów do Nity i do El Primo piętnaście i trzy klejnoty. Już mam siedemnaście klejnotów. Jeszcze sześć skrzynek zostało. siedemnaście monet, do Nity punktów pięć i do Rosy osiem.
W kolejnej skrzynce jest czternaście monet, cztery punkty do Nity i dziesięć do Colta. Monet pięćdziesiąt, też duża. Do El Primo cztery punkty i do Rosy sześć. Znowu te trzy klejnoty. Jeszcze trzy skrzynki. Monet osiemnaście, sześć punktów do Shelly i sześć do Nity i po dwa żetonów razy dwieście. Jeszcze ostatnie dwie skrzynki. pięćdziesiąt monet, do Shelly punktów cztery i sześć do Rosy. I żeby w tej ostatniej skrzynce coś było. Czy jest? Nie. To nie jest ostatnia. Tylko jeszcze będziemy mieć dużą skrzynkę w sklepie. Jeszcze tutaj jest sklep. I za darmo duża skrzynka, prezent na święta z Brawl Stars. Dobrze, otwieramy. sześćdziesiąt sześć monet. Do Shelly punktów jedenaście. Do Nity też jedenaście. I jest postać, Karl. Pięknie, jest. Karl. jeden na czterech bardzo rzadkich. Bardzo fajnie. Jeszcze za darmo mamy dwanaście monet. Ale Karl. Mm. Sobie jeszcze yy, odblokujemy nowy poziom zadyma. Dobrze. Jeszcze mamy yy, dwadzieścia pięć. Do kogo dać? Do Karla, tak. Yy, punktów mocy. Jeszcze mamy kolejną postać, więc trzy postacie. Jest tą postacią Bull. Jeszcze jest mała skrzynka. dwadzieścia monet, pięć punktów do El Primo i sześć do Bulla. To jest wydarzenie biletowe, walka z bossem. Mm. To teraz sobie... Jeszcze tutaj jakaś nowość jest w sklepie. Co tutaj jest takiego nowego? Hmm. Ale zagramy sobie starcie solo. Może Bullem? Bullem sobie zagramy.
Tutaj mamy dwie skrzynki. Okej. Mam jednego Power Cubesa. Są dwa. Bijemy tam na Poco i na Rose. Dobra, Poco załatwiony. Z trzema Power Cubesami jestem. Jeszcze Rosa została. A, Rosa też. A uciekam ultem. Okej, fajnie. Pięć Power Cubesów już. Oj. No, szóste miejsce Poco mnie wyeliminował z gry, plus, dwie, plus dwa pucharki. Mam jedenasty poziom doświadczenia. No to jeszcze sobie zagramy. Okej, polecimy sobie. Tu jest Rosa. Jeszcze tam mam na środku skrzynki, a tam jest kto? Bull, który ma dwa Power Cubesy, ale spróbuję go dojechać. Nie, tutaj jest Bull. Kurczę. Zabił, wyeliminował mnie. Ulta używa na skrzynkę. <clears throat> Okej, plus dwa znowu pucharki. Hmm. Rozwalimy sobie skrzynkę. Jeszcze tam są na środku dwie skrzynki. Dobra, to jest Shelly. Załatwiona. Cztery Power Cubesy. Już mam pięć. Dobra. Słyszeli. Z zeroma Power Cubesami. To ją pokonam łatwo. Oj. No raczej niełatwo. Jej nie pokonam, bo miała ulta. A ja jej z daleka, ja ją z daleka tak trochę y, biłem. Jeszcze tu już jest po niej. Okej. Pójdziemy sobie na środek. Zobaczymy, czy ktoś jest w krzakach. Jest tam Bull. Zaraz ich dojadę. Dobra.
Ale ten Bull ucieka. Kurczę. Tu jesteś? Tamten trzeci zawodnik się jakoś kryje gdzieś. Pewnie w krzakach. Polecimy sobie na środek. I to jest Barley. O nie. <clears throat> Trzecie miejsce. Plus siedem pucharków. Druga ranga na Bullu. To jest fajna postać. Jeszcze sobie otworzymy jedną skrzynę, skrzynkę. I co w niej jest? pięćdziesiąt monet, punktów do Karla pięć i do Shelly osiem. To na, kole, na koniec. To, to na koniec w tym odcinku. Jak wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa! No, dobrze. Tylko trzy postacie. Cztery. Czy trzy.